Nowości modelowe marki John Deere na rok dwa tysiące dwudziesty są już znane. Rozmawialiśmy przed chwilą o ciągnikach z serii osiem R. Znamy też już pewne szczegóły na temat nowości w produktach John Deere na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Czego możemy się spodziewać w przyszłym roku?
Tak, rzeczywiście w dwa tysiące dwudziestym roku wprowadziliśmy bardzo dużo zmian, ale to nie oznacza, że nie wprowadzamy kolejnych zmian w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Jeśli chodzi o duże serie ciągników, to przede wszystkim wprowadzamy dwuletnią gwarancję na ciągniki serii siedem, osiem oraz dziewięć. A więc wydłużamy tą gwarancję podstawową o rok. Chcemy tą naszą pewność przekazać klientom, a więc żeby oni też czuli się pewniej, kupując nasze maszyny. Jeśli chodzi o duże ciągniki, to też nowy model, a więc siedem R trzysta pięćdziesiąt, a więc ciągnik lekki o masie własnej na poziomie zaledwie jedenastu ton i prawie trzystu osiemdziesięciu ośmiu koniach mocy maksymalnej. Ciągnik, który ma w standardzie skrzynię bezstopniową, a więc ciągnik bardzo uniwersalny. Jeśli chodzi o małe ciągniki, a więc na przykład seria sześć M, to przede wszystkim zmiany, jeśli chodzi o nową przekładnię. Ta przekładnia to jest przekładnia bezstopniowa, AutoPower w modelach od dziewięćdziesięciu do stu czterdziestu koni mocy znamionowej. A więc wchodzimy tutaj w o wiele niższy segment mocy dla przekładni bezstopniowej. Co ważne, z tą przekładnią bezstopniową możemy skonfigurować ciągnik również w tej niskiej specyfikacji, a więc wcale nie musimy tam brać podłokietnika, wcale nie musimy tam brać elektrycznych gniazd hydrauliki. Nadal może to być prosty ciągnik, który będzie miał przekładnię bezstopniową, która jak wiemy jest bardzo komfortowa, ale też umożliwia jazdę przy bardzo niskich prędkościach, bo od pięćdziesięciu metrów na godzinę, a więc pewnie też często będzie to używany ciągnik do takich prac specjalistycznych. Jeśli chodzi o serię sześć M, to nie tylko nowa przekładnia, ale też nowe możliwości, jeśli chodzi o prowadzenie automatyczne. Nasze prowadzenie AutoTrack każdy już zna, natomiast teraz chcieliśmy ograniczyć koszty dla klientów, którzy nie używają bardziej skomplikowanych funkcji, czyli kupują nawigację tylko i wyłącznie do prowadzenia, można powiedzieć, po prostej, nie używają wyłączania sekcji i innych wielu rozbudowanych funkcji, które posiadają nasze monitory. Jak to zrobiliśmy? Na prawym słupku mamy mały monitor, na którym możemy sobie ustawiać ścieżki, a więc nie musimy tam kupować żadnej aktywacji monitora i nie musimy też kupować samego monitora. To, co klient musi kupić, to tylko i wyłącznie odbiornik i tak naprawdę przygotowanie do autotracka, czyli przygotowanie jakby ciągnika, tak żeby on wiedział, gdzie te koła się znajdują i to jest wszystko, a więc klient zaoszczędza bardzo dużo pieniędzy, a nadal ma prowadzenie automatyczne od dokładnie takiej samej dokładności jak wcześniej.
Nowości produktowe to jedno. Przełom roku dwa tysiące dwudziestego i dwa tysiące dwudziestego pierwszego zapowiada się również bardzo dynamicznie dla samego oddziału John Deere Polska.
Tak, my się teraz znajdujemy właśnie w siedzibie John Deere Polska, a więc w centrum szkoleniowym w Tarnowie Podgórnym. Co ważne, tutaj trzeba zaznaczyć, że prowadzimy tutaj szkolenia zarówno sprzedażowe, jak i serwisowe, zarówno dla polskich dealerów, jak i staramy się też robić szkolenia dla całego regionu, a więc jest to centrum szkoleniowe używane tak naprawdę nie tylko przez Polskę. Jeśli chodzi o to, co na pewno Pan nawiązuje, czyli o zmianę w strukturze sieci dealerskiej, to tak naprawdę oczywiście jakieś zmiany będą, natomiast myślę, że dla klienta tak naprawdę te zmiany nie oznaczają nic wielkiego, ponieważ nie dążymy do tego, żeby zmniejszyć ilość punktów dealerskich. Dążymy do tego, żeby te podmioty były większe i żeby to zarządzanie wewnątrz dealera było sprawniejsze. Natomiast klient tak naprawdę, można powiedzieć, nie pozbędzie się żadnego punktu dealerskiego obok siebie, bo oczywiście ta bliskość dojazdu do klienta jest dla nas kluczowa i nie będziemy rezygnować z mniejszych punktów sieci dealerskiej.
Wspomniał Pan o centrum szkoleniowym. Czy w tym centrum będą szkoleni tylko pracownicy z Polski? Jak to wygląda?
Jeśli chodzi o szkolenia, to najczęściej przeprowadzamy je tak naprawdę od jesieni do wiosny. W tym przypadku, jeśli chodzi o mnie, to zajmuję się szkoleniami właśnie sprzedażowymi. Na początku zaczynamy oczywiście od szkoleń naszej sieci dealerskiej, a więc sieci dealerskiej z Polski, ale mamy też w planie połączyć to, a więc zrobić też szkolenia dla tak zwanego John Deere International, a więc dla krajów, które nie mają swojej siedziby, a więc wszystkie kraje skandynawskie, bałtyckie e, będą miały to zaoferowane. Zresztą takie szkolenia też wcześniej, kilka lat temu się odbywały dla nich i mamy nadzieję, że również w tym roku to się uda, zarówno jeśli chodzi o szkolenia sprzedażowe, jak i o szkolenia serwisowe.
Czyli oddział John Deere Polska staje się pewnego rodzaju takim centrum szkoleniowym dla większej części Europy.
Tak, oczywiście. Oczywiście nadal mamy bardzo duże centrum szkoleniowe blisko naszej fabryki w Mannheim, czyli w Bruchsal. Natomiast oczywiście ma to jakieś ograniczone możliwości, jeśli chodzi o liczbę osób, tym bardziej, że gdzieś tam ta pandemia cały czas grasuje, a więc nie każdy może podróżować oraz nie możemy mieć takich dużych skupisk osób.
No i warte wspomnienia jest też to, że bardzo rozwijamy nasze centrum szkoleniowe, głównie poprzez, poprzez, poprzez szkolenia serwisowe, a więc wprowadzenie naszych specjalnych tablic szkoleniowych, na których mamy zamontowane nasze czujniki z naszych maszyn, a więc tak naprawdę serwisanci nie tylko szkolą się na konkretnych maszynach, ale dostają tutaj wiedzę ogólną na temat czujników, ogólną na temat diagnostyki, ale opartą na naszych czujnikach i na naszych podzespołach, tak żeby po prostu było im łatwiej diagnozować usterki w naszych maszynach.